Całkowicie szczerze muszę powiedzieć, że wskazany temat mocno mnie ominął, ponieważ dowiedziałem się o nim bardzo niedawno. Otóż jest to bardzo drażliwy, aczkolwiek też pokazujący, pokazująca bardzo wiele rzeczy sprawa, szczególnie związana z tym, jak te fake newsy dosyć szybko się szerzą, ale już koniec wstępu, przejdźmy do meritum. Otóż w sierpniu tego roku na TikToka wyciekło bardzo ciekawe nagranie, które, nie ma co ukrywać, stało się dosyć szybko wiralem. Otóż na kanale Piotr Chodak Chiny to lubią znalazłem ten filmik i on pokazuje mniej więcej coś takiego. No i od razu większość uznała, że to na pewno muszą być. No musi być apokalipsa zombie w Chinach, tylko jest ukryta, ponieważ chiński rząd bardzo często wszystko ukrywa. No i oczywiście podchwycili to przede wszystkim fani filmów o zombie i teorii spiskowych. Nie będę jednak dłużej was trzymał w niepewności i od razu powiem, że nie, ten filmik nie jest prawdą. Otóż jest to tak jakby kadr, jest to być może też promocja e, pewnego filmu. Jak podaje fake news kropka p l, ten film to kadr z rosyjskiego serialu i ten serial to właściwie jest zwiastun i nazwa tego serialu to Hello Again. Także internauci zwrócili uwagę przede wszystkim, że cała sala wygląda bardzo podobnie do tego jak na zwiastunie, więc chyba nie muszę dodawać, że mm, to się okazało właśnie dosyć łatwe do zweryfikowania i przede wszystkim no na pewno nie chodziło tutaj o zombie. Ale więcej przeczytacie sobie w linku, który zamieszczę na, na fake news kropka p l. Ponadto na stronie vibes kropka p l Bar- autor wskazał bardzo ciekawe rzeczy, jak się w ogóle ta cała plotka zaczęła. Otóż, jak podaje portal newsweek kropka com podał, że trend powstał w wyniku złej interpretacji artykułu We Are the Mighty z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ogólnie sprawa wygląda tak, że tam e, autor tegoż tekstu, tegoż artykułu napisał, iż, e, jakby to powiedzieć, w Chinach apokalipsa zombie wybuchłaby bardzo szybko, ponieważ tam nie było żadnych informacji, bo rząd zawsze ukrywa swoje niepowodzenia. Tak przynajmniej uważał autor. I nawiązanie było do War, War, World War Z. World War Z. <laughs> Przepraszam. No i ogólnie rzecz biorąc, no ludzie oczywiście to podchwycili, no że jak był COVID, to na pewno musi być w Chinach właśnie teraz i to. Także nie muszę też ukrywać, jak szybko stało się to wiralem. Jednakże wszystko, i te nagrania, opinie i różne rzeczy obiły się szerokim echem na TikToku czy to na YouTubie. I między innymi na kanale Find the Facts yy, pewien autor przedstawił, z tego co odszukałem, dwa filmy na temat zombie.
In China right
No i w jednym pokazuje właśnie, że w Chinach jest tragedia, bo zombie odkryli, stoi wojsko i tak dalej. No tylko od razu muszę powiedzieć, że od kiedy w Chinach kobiety noszą hijaby, no to od razu można łatwo zdementować, a jeden zresztą w komentarzu człowiek napisał, że, znaczy użytkownik napisał, że akcja dzieje się w Indonezji i na pewno nie dotyczy zombie.
Things strange happening in our world.
Drugie zaś nagranie pokazuje kobietę, która bardzo mocno się wygina i od razu padło stwierdzenie autora, że no to na pewno jest zombie, że coś się złego dzieje. Ale muszę od razu zdementować te przypuszczenia autora, ponieważ z ruchów kobiet wynika, że może ona być chora po prostu na chorobę neurologiczną. Ja ze swojego punktu widzenia yy, yy, i ze swojego też doświadczenia jakiegoś związanego z wiedzą i czytania artykułów na ten temat, zdaje mi się, że chodzi tutaj o dystonię. Na w w w kropka m p kropka p l jest nawet napisane, że dystonia to jest po prostu nieregularne wyginanie i mimowolne ruchy. Na tym portalu też możecie więcej czytać, ja go zacytowałem właśnie w tym momencie, także jeżeli chcecie więcej, to zachęcam do jego przeczytania, wszystko będzie w linku w opisie oczywiście.
Wyjaśniając jeszcze fakt dotyczący rzekomego zmartwychwstania bohatera tego przerażającego filmu, trzeba powiedzieć jedno. Po pierwsze, wybudzenia z kostnicy nie są jakimś ewenementem, ponieważ bardzo dużo takich sytuacji się zdarzało. No i też jedną bardzo ciekawą sytuacją, którą przeczytałem, jest to, że mm, jeden Rosjanin ym, został określony jako martwy, bo zatruł się właśnie alkoholem, ale się później okazało, że wstał i wrócił na imprezę, <laughs> więc to jest bardzo ciekawe. To źródło będziecie mieli pokazane. I dlatego mówię, że to nie jest ewenement i wcale nie oznacza to, że ktoś jest zombie, które zresztą nie istnieją. Ostatecznie jednak, jeszcze żeby potwierdzić swoje przypuszczenia, doniesienia, swoją obecną wiedzę, trafiłem na portal A B C Zdrowie. Oczywiście link też będziecie mieli przypięty w opisie. I tam pewna internautka zadaje pytanie, czy wydarzenia z The Walking Dead są możliwe do zrealizowania. No i lekarz odpowiedział jej krótko, że nie jest to możliwe. Jakby pewnie być może nie zirytowany sytuacją po prostu stwierdził, no, że nie ma co wchodzić w dyskusję, po prostu trzeba odpowiedzieć prostym jednym określeniem. No i to całe wyjaśnienie, jeżeli chodzi o film. Jakby nie ma się czym bać, nie ma się czego bać. Sam autor na portalu, który został wcześniej wspomniany, czyli wibes kropka p l, napisał jasno, że zombie nie istnieją, że to bajka i naprawdę nie ma co w to wierzyć, bo to po prostu no głupota jego zdaniem. Może to moja nadinterpretacja, co uważał, ale tak mi się wydaje. No i jeszcze przy okazji mm, warto wspomnieć, że pierwotnie zombie zawsze wywodziły się z religii voodoo i na pewno nie były to takie zombie, jakie są przedstawiane w filmach z Hollywood czy innych wytwórni. Więc nie ma się czego bać. Sprawę, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo mnie ominęła, ale mimo wszystko myślę, że nie jest to żaden problem, ponieważ warto uświadamiać ludzi, że na TikToku szczególnie takie trendy szybko się rozwijają i trzeba zachować ostrożność, żeby nie popaść w niepotrzebną panikę. A ja się tymczasem z wami żegnam, pozdrawiam, wyczekujcie kolejnych produkcji i do następnego.